Tak, wiem, że są brzydkie i tak, kocham je za to. Cześć Wam kochani i kochane, witam serdecznie, zapraszam do nowego filmu. Będzie to filmik stricte o butach. Butach, które łączą w sobie dwa bardzo istotne, kluczowe niemalże aspekty, czyli wygodę i styl. Buty, które są jednocześnie ekstremalnie wygodne. Mówimy tutaj o takim całodniowym zwiedzaniu, łażeniu dziewięć godzin non-stop. I jednocześnie takie buty, które są przy tej, w tej swojej wygodzie bardzo stylowe, a czy po prostu fajne, ładnie wyglądają, można je jakoś sensownie zestawić, wyglądać dalej, no niekoniecznie modnie, ale stylowo czuć się dobrze, czuć się fajnie w swoich własnych ubraniach. Wiem, że to jest często taki problem, że jeżeli chcemy bardzo wygodnych butów, to idziemy prosto po jakieś, nie wiem, adaśki albo cokolwiek, co jest po prostu mega, mega wygodnego i nie zawsze wygląda to najlepiej, albo ciężko to po prostu ubrać w fajny sposób, żeby wyglądać stylowo. Trochę bredzę, być może wiecie, o co chodzi. Także dzisiaj najpierw będę pokazywać te buty, będę je omawiać, będę mówić co i jak i będę też siebie pokazywać w stylizacjach właśnie z tymi butami, pokazując, że buty mega wygodne, płaskie, bo w większości są płaskie, ale mamy też jedne flatformy i mamy jedne obcasy, takie trochę. Buty płaskie, buty mega wygodne, mogą być też stylowo i można je stylowo ubrać, może, można, nie trzeba mieć, wiecie, mega obcasów i mega szpilek, żeby wyglądać fajnie i dobrze się czuć w swoim ubraniu. Także mam nadzieję, że filmik do czegoś Wam się przyda. Jedziemy. Zacznę od takich najbardziej banalnych, oczywistych rzeczy. Przed chwilą mówiłam o adaśkach, które wybieramy z lenistwa, ale można wybrać też adaśki czy tam buty sportowe, które będą w jakiś sposób wyglądały fajnie. Wydaje mi się, że te akurat tak wyglądają. To są buty marki Adidas. Nie wiem, jak się nazywa dokładnie ten model, ale mogę go znaleźć. Ja je kupiłam akurat na stronie ASOS, ale na pewno są też dostępne w innych miejscach. Mam je już dosyć dużo, długo i o dziwo sprawują mi się nieźle. Oczywiście podeszwa musi być czasami, czasami umyta. Wydaje mi się, że buty, które są jednokolorowe, jeżeli chodzi o Adidasy, łatwiej ubrać w jakiś taki fajny, sensowny sposób, łatwiej wyglądać gdzieś tam w miarę stylowo, albo całe czarne, albo białe, albo szare i tak dalej. Myślę, że będą naprawdę wyglądały tak bardziej dorośle, nie będą wyglądały jak, nie wiem, adidasy dla nastolatki albo ukradzione komuś tam. Wiecie, o co chodzi. Oczywiście nie mam nic przeciwko kolorowych adidasom, bo sama w takich nie, jednak bardzo często chodzę, ale jeżeli macie problem z tym, że chcecie wyglądać troszeczkę bardziej elegancko, stylowo yy, i wciąż mieć mega komfort, mega wygodę, to jednokolorowe adidasy według mnie są fajnym rozwiązaniem. Czarne, białe, szare to są takie bezpieczne oczywiście barwy. Jeżeli chcecie się bawić, to oczywiście jak najbardziej z Moschino można kupić sobie ze skrzydełkami nawet i też wyglądać super, ale wiecie, o co chodzi, podstawy. E, także te Adidas naprawdę bardzo mi się sprawdzają, są mega wygodne. Oprócz tego one są takie całe jakby piankowe, widzicie, one są w całości, e, więc można w nich chodzić nawet bez skarpetki. O dziwo są nawet higieniczne, znaczy pod tym względem, że jeszcze mi tutaj nic nie podśmierdzią, ani nic się nie dzieje, nie dzieje. Oczywiście można mieć też niższą skarpetkę i to, że też nie ma wielkiego jęzora, ani jakiejś takiej nadmierne, nadmiernej ilości zdobień, To sprawia, że przy tym, jak mamy na przykład te ubrane te adidasy i czarne rajstopy albo czarne rurki, to wiecie, nasz wzrok nie biegnie od tych adidasów i nie odcinają się tak bardzo i nie skracają nas tak bardzo, a przy tym są mega, mega wygodne. Także to są chyba moje najwygodniejsze, najwygodniejsze, fajne, czarne adaśki, które mogę Wam serdecznie polecić. Potem rzecz trochę troszeczkę banalna, czyli balerinki, baletki, czyli buty typowo kobiece, które nie są już butami sportowymi, są takie chyba, zyskały popularność tak najbardziej w latach sześćdziesiątych, mi się wydaje, że Brigitte Bardot tak najbardziej je wprowadziła do naszej mody. Ja mam tutaj bal-, bal-, balerinki, które są niezniszczalne, e, i też bardzo wygodne i też bardzo higieniczne, można je normalnie umyć. To są baletki od Melissy, one są tutaj z takimi kwiatuszkami, już wielokrotnie o nich e, mówiłam. Ich sekret, a czy sekret w ogóle wygodnych baletek jest w tym, żeby one nie były całkiem płaskie, żeby one miały albo odrobinkę jakiegoś, e, jakiejś grubszej podeszwy, albo odrobinkę platformy, albo obcasa. Tutaj nie wiem, czy to widać, ale to, to tutaj już poniżej, to jest wbudowana w te, w te buty platforma, więc jak chodzimy, nie jesteśmy całkiem płaskie, nie jesteśmy na całkiem płaskim, wiecie, podłożu, mamy odrobinę uniesienia z tyłu, to jest wygodniejsze, to jest też bardziej lepsze dla naszej stopy, tak mi się wydaje, z tego co pamiętam. I po prostu no, nie czujemy też każdego, nie wiem, każdej nierówności chodnika i każdego kamyczka, na który staniemy, a wiele balerinek, nawet tych wysokopółkowych, ma to, że ta podeszwa jest bardzo cienka i na dłuższą metę to jest zabójstwo dla stóp. Natomiast jeżeli mamy odrobinę tej podeszwy, to stopy nie będą tak bardzo cierpieć. Oczywiście buty Melissa są to buty gumowe, więc w wielkie upały nie chodzimy w gumowych butach, tak samo jak nie chodzimy w gumiakach w wielkie upały, bo noga nam się może najprościej w świecie zaparzyć, zapocić. Jeżeli się zapoci, jeszcze pół biedy, ale jeżeli będą jakieś odparzenia i obtarcia, to nie za fajnie. Ja przy tych baletkach nie miałam jeszcze tego problemu, chociaż chodziłam nawet w bardzo ciepłe dni. Oczywiście stopa się poci, bo się poci, bo tak samo jak się poci w każdych innych butach, ale, no ale można je przynajmniej umyć jakimś detergentem i nie ma, nie ma problemu z brakiem, brakiem higieny. W każdym razie baletki wygodny, łatwy, łatwo je ubrać, ciężko je zmaścić, bo one do, do większej ilości rzeczy, w większości ilości rzeczy pracują, pracują. Tylko jeden myk, żeby one miały odrobinę chociaż podeszwy, żeby po prostu noga nie umierała przy tym wszystkim. Potem wybór może trochę mniej oczywisty i trochę mniej kobiecy, ale to są buty, które ja kocham. To są buty doktor Martens. Ja mam dwie pary tych butów, obydwie pary, które mam, to są buty takie niższe. To jest, to jest akurat model Siano, Siano się to pisze po polsku. Mam je już naprawdę trochę, już są trochę takie, wiecie, znoszone, trochę kochane, ale im dłużej się chodzi w Martensach, tym one bardziej się odwdzięczają, tym lepiej się dopasowują do naszej stopy i tym, tym są wygodniejsze. Martensy mają to z siebie, że są ciężkie, widzicie to, tę podeszwę. To są buty, które były najpierw butami robotniczymi i one dopiero potem weszły do mody. Ja mam taki model właśnie, który jest bardziej kobiecy też przez to, że on jest tutaj wyciągnięty, ten czubek jest taki ładniej, ładniej, zgrabnie zrobiony. Mam tutaj też włożone inne, akurat w tym momencie sznurówki, mam czarne, to są oryginalne doktor Martensowskie, można na stronie o nich kupić, czarne takie tasiemki, też to wygląda troszeczkę zabawniej.
Są, to są naprawdę, jeżeli mam siedzieć gdzieś cały dzień albo łazić cały dzień, to odejmując to, że są dosyć ciężkie, to są najwygodniejsze buty na świecie, trzeba je rozchodzić. Buty czy martensy trzeba, nie wiem, pierwszy tydzień mniej więcej rozchodzić, trzeba przecierpić, ale potem jak się to przecierpi, to są idealnie dopasowane do naszej stopy i też nie, nie polecałabym dlatego używanie czy kupowanie używanych, broń Boże, martensów, bo one się po prostu dopasują do stopy poprzednika i do waszej stopy już mogą nie, nie za fajnie, nie mogą nie pasować po prostu. I charakterystyczna oczywiście żółta nitka, mega, mega wygodne martensy. Jeżeli lubicie taki styl, to Wam bardzo polecam. Oczywiście Martens robi też wysokie, robi też glany, robi różne kształty tych przodów, ja, ale ja bardzo lubię właśnie te, te moje Siano. I jeszcze takie jedne płaskie, ostatnie całkiem płaskie buty. To są zwykłe oczywiście sandałki. To są akurat sandały, które kupiłam w Primarku. Jakość nie jest za rewelacyjna, bo to jest moja druga ich para. Pierwsze mi się troszeczkę już ściachały i w ogóle zostawiłam je w Polsce. Mam je. A no to i wróciłam sobie tutaj i kupiłam po prostu nowe, bo są, bo są dosyć fajne. Mają odrobinę podeszwy. To jest ten sam problem, o którym mówiłam przy baletkach, że przy braku w ogóle podeszwy wszystko czuć. Tutaj jest, no jest ten problem, że ta podeszwa jest dosyć mała, więc to nie będzie najwygodniejszy but na świecie, ale chciałam zwrócić tutaj uwagę na to, że te buty w fajny sposób trzymają stopy. Trzymają nam stopy tutaj paskiem i trzymają nam, nas pod kostką, także nie klapią nam, nie opadają. Często na przykład sandały albo klapki, jeżeli są za ciężkie, albo źle się trzyma, albo źle po prostu wyprofilowane, albo coś takiego, to nam klapią, opadają, ucieka nam stopa, nie wygląda to fajnie. Natomiast tutaj one są sznurowane, trzymają się stopy i właściwie ich nie czujemy na stopach, dlatego to jest naprawdę spoko. I takie ładne, wdzięczne, kolorowe sandałki naprawdę łatwo jest wystylizować i też w lato będą wyglądały dobrze do wielu, wielu rzeczy. Potem mam nietypowe buty. To są buty, które ja bardzo lubię, to są buty typu platformy, czyli klapki, które są akurat na płaskiej, wysokiej platformie. Mówiłam o nich już tysiące razy. To jest jakby troszeczkę upgrade dla mnie klapków, które się nazywają Birkenstocki. Właśnie nie wzięłam, a miałam też pokazać Birkenstocki. Birkenstocki to jest to samo, tylko że bez tej białej podeszwy, czyli niemieckie klapki ortopedyczne, które są świetnie wyprofilowane, świetnie się trzymają nogi i chodzenie w nich to jest jakby po prostu, no, dla mnie to jest ulga po prostu dla stopy. Czuję, że ona jakby naprostowuje się i wchodzi, nie wiem, w jakieś dobre miejsca, ale te klapki też są świetnie wyprofilowane. Napiszę u dołu firmy i tak dalej, bo to jest jakaś taka włoska firma, którą ciężko zdobyć, ale ja je kupiłam w T K Maxie. Naprawdę bardzo fajnie, do wszystkiego pasują. Przez to, że ta podeszwa, ta, ten dół podeszwy jest piankowy, to one nie są takie ciężkie. Przez to też, że te paski się tutaj kończą tak dosyć wysokie, to klapki się świetnie trzymają stopy. Odrobinę klapią, ale nie, nie za bardzo. I to, że to jest tak wszystko fajnie wyprofilowane, skórzane, to jest też bardzo ważne. Mega, mega komfort noszenia. Także jeżeli kupujecie klapki i chcecie coś mega wygodnego, to polecam Wam Birkenstocki, a jeżeli chcecie coś z takim lekkim odpałem, to coś takiego na, na grubszej podeszwie. Tylko pamiętajcie, żeby ta podeszwa nie była za ciężka, bo to będzie niekomfortowe i żeby te paski były dobrze rozstawione, bo jeżeli one będą się kończyć za nisko, to Wam będą te buty bardzo, bardzo klapać i jeżeli będą za ciężkie, to też będzie problem, ale coś takiego jest super.
I jeszcze przy-, przygotowałam jedną parę wygodnych butów na obcasie. Ja jako osoba, która zawsze chce wyglądać troszeczkę smuklej, oczywiście nie zawsze, żartuję, ale bardzo często chcę wyglądać trochę smuklej, nigdy to nie zaszkodzi, żeby noga się troszeczkę wydłużyła optycznie i tak dalej. Ja jestem fanką, mega fanką obcasów, ale im jesteś, jestem starsza i ogólnie e, bardziej lubię, bardziej się trochę robię leniwa. Poza tym też zauważyłam, że tutaj w Londynie dużo więcej łażę. Jak mieszkałam w Polsce, dużo częściej jeździłam samochodem, a tutaj dużo częściej jeżdżę na przykład metrem i gdzieś chodzę, chodzę po tym mieście, e, więc doceniam tym bardziej buty wygodne. I tak jak w Polsce chodziłam non-stop na obcasach, tutaj chodzę na tych obcasach rzadko, a jeżeli już, to mam takich kilka par. Jedna z tych par to jest właśnie ta para, są takie oszukane trochę obcasy. To są znowu buty kupione w, prim-, w Primarze, o dziwo. Ja tam czasem kupuję buty, bo yy, mają często jakby podróbki tych takich wysokopółkowych modelu, modeli w tańszych, w tańszych wcieleniach. To są buty, jeżeli chcecie buty na obcasie, które będą bardzo wygodne, które będzie można przechodzić cały dzień, to zwróćcie uwagi, uwagę zwłaszcza na obcas. Raz, żeby on nie był za wysoki, żeby ta różnica w poziomach tutaj nie była za wysoka, żeby to wcięcie nie było takie za, za, za dramatyczne. Czasem obcas może być wyższy, ale, ale będzie bardzo wygodny, bo z przodu będzie platforma, czyli ten tutaj spadek będzie też mniejszy. Wiecie, im większy ten spadek tu, tym mniej wygodny ten but będzie tak naprawdę. Wiecie, jak jest płasko, to jest lepiej, a potem się robi coraz gorzej. To jest jeszcze takie dla mnie spokojnie do przeskoczenia. Plus super, jeżeli obcas jest albo na słupku, albo to jest taka w ogóle cała wielka kostka. To jest też mega, mega wygodne, bo ta noga spokojnie się może opierać po prostu na tej pięcie bez żadnego pro- problemu. Tu jest też mega plusem to, że cała stopa jest trzymana, cała stopa wokół kostki i tak dalej. Nie ma tego problemu, jakby tak na obcasie, że mamy tylko przód i tutaj i takie mamy, nie mamy tego, tej pewności, że może, nie wiem, możemy skręcić kostkę albo gdzieś krzywo stanąć i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, jeżeli chcecie wygodnych butów na obcasie, to szukajcie albo takich botkowatych, nie musi być open toe, ale to, że jest open toe i otwarta pięta, to też znaczy, że nic Was tutaj nie gniecie ani w palcach, ani w pięcie, więc to jest mega plus. Ale coś, żeby Wam trzymało całą stopę, całą kostkę i też, żeby ten obcas był wygodny i też, żeby to nie było za wąskie tutaj dla Was, jeżeli macie za szeroką stopę, albo za szerokie, jeżeli macie oczywiście wąską stopę. Przy takich krojach botkowych tutaj, no zawsze nam to będzie skracać stopę, a skracać, skracać w ogóle nogę, no ale już taki urok, albo wygoda, <laughs> albo, albo, albo dłuższe nogi, nie? Żartuję, pierdoły, gadam, wiecie o co chodzi. Dobra, omówiłam, a teraz będę pokazywać co i jak w stylizacjach, tak, w całości. E, mamy oto Adaśki, Adaśki w wersji niesportowej. Mam oversize'ową po prostu koszulę, mam moje czarne rurki, to jest e, Topshop Jamie Jeans i moją śmieszną Rebecca Minkoff. E, o to mi chodziło z tymi Adidasami, że jeżeli mamy takie jednokolorowe, w miarę takie monochromatyczne, to one nam się nadadzą do każdej stylizacji, niekoniecznie takiej bardzo sportowej. E, trochę przełamują klimat tego, to jest takie troszeczkę bardziej takie sportowa elegancja teraz się przez te Adidasy, ale przez to, że nie są takie pstrokate, to jest wciąż taka normalna, casualowa, miejska stylizacja i ja lubię Adidasy właśnie w takim wydaniu.
To jest stylizacja, która będzie bardzo kontrowersyjna na pewno, e, kontrowersyjna na pewno. Mój Tomek bardzo nie lubi tych sukienek. To są sukienki takie bieliźniane a la halki. To właściwie prawdopodobnie nawet jest prawdziwa halka. E, ja bardzo je lubię nosić właśnie ze swetrami, z ciężkimi marynarkami albo płaszczami. Bardzo lubię ten trend ogólnie. E, I jakby w tym samym nudziakowym trendzie akurat tutaj wpisują się fajnie e, balerinki. No ale to jest przykład tego po prostu, że balerinki można ubrać prawie do wszystkiego. Są takim neutralnym według mnie obuwiem kobiecym, bo jeżeli kupicie albo nudziakowe, albo czarne, albo jakieś takie brązowe, one Wam naprawdę będą pasowały do dziewięćdziesięciu procent takich normalnych, casualowych, dziennych stylizacji. Jak zawsze jakoś tam je można ograć. To są trochę cięższe w ograniu, bo mają te kwiatuszki, też trzeba z nimi uważać, żeby nie przesadzić, ale ogólnie balerinki, buty uniwersalne. Okej, martensy. Martensy według mnie w takiej wersji, w tej wersji takiej krótszej, wyglądają e, bardzo fajnie właśnie do bardzo krótkich sukienek, bardzo krótkich spódnic. E, przywołują dla mnie trochę taki modowy klimat lat sześćdziesiątych. E, I na pewno, wiecie, ta bardzo krótka spódnica dodaje kobiecości martensom, a te martensy, które są bardzo takie ciężkie, trochę robotnicze, e, odbierają trochę tej seksualności tej sukience, więc dla mnie to jest jedno z moich ulubionych zestawień, niekoniecznie z tą sukienką, ale z jakąkolwiek taką krótko, krótką, dosyć prostą, dosyć nowoczesną sukienką. Po prostu moje ciężkie martensy to jest jeden z moich ulubionych naprawdę looków. No i torebka, żeby było śmiesznie, bo czasem może być śmiesznie, no nie? Także martensy. Takie sandałki to jest dosyć bezpieczny wybór. E, tutaj możemy i spódnice, i sukienki, i spodnie tak właściwie do nich, czym tylko jest nam wygodne. Oczywiście one są płaskie, więc tutaj nie będzie tego wizualnego wydłużenia nas. E, I też te wiązania mogą nas optycznie skracać, ale przez to, że są takie dosyć lekkie wiązania, a nie jakieś takie ciężkie gladi-, gladiatorskie, wiecie, owinięcie wokół nogi, e, to nie wygląda tak strasznie, strasznie ciężko. E, no i cóż, akurat takie w tym kolorze są według mnie bardzo takim mocnym, letnim, czy tam wczesnojesiennym akcentem kolorystycznym, troszeczkę tak rozbawiającym nam całą stylizację. Okej, moje klapki na obcasie flatformy ja noszę osobiście do wszystkiego, ale są dla mnie synonimem trochę zabawy z modą, trochę zabawy czymś brzydkim, bo one nie są jakieś atrakcyjne, mówiąc tak obiektywnie. E, dlatego stąd ten właśnie kolorowy top, krótkawe spodnie, żeby wyeksponować te buty, broń Boże, broń Boże ich nie chować, bo strasznie, strasznie lubię. Ale ogólnie noszę je i do spódni, i do sukienek, i do spodni, po prostu eksponując je i pokazać, że tak, wiem, że są brzydkie i tak, kocham je za to. Okej, sandały na obcasie. Oczywiście to są buty, które możemy nosić właściwie do wszystkiego. One będą fajnie wyglądały i do spodni, i do jakichś takich e, cygaretek, i do spodni takich bardziej rybaczkowatych, chociaż nie lubię tego słowa, ale też do spódnic, do sukienek. Trzeba tylko uważać e, z tą wysokością, tak jak mówię, buta, bo jeżeli mamy te buty, to one nam, nam będą optycznie trochę skracały stopy, a czy skracały nogi, e, więc tutaj albo Takie bardzo krótkie sukienki albo jakieś rajstopy, które będą w miarę się stapiały z tymi butami. Jeżeli sobie tutaj weźmiemy spódnicę albo sukienkę za na przykład kolano, to może nam nasza, sto-, nasza noga jakby bardzo, bardzo stracić jakby na długości. Ale też tak naprawdę w modzie nie tylko o to chodzi, żeby mieć długie nogi, więc ja ubieram je, te buty, chociaż wiem, że skracają mi nogę, ale to nie tylko o to chodzi, żeby mieć długie nogi, także mnie się na przykład podoba w zestawieniu z tą sukienką, która jest mega krótka, mega zabawna. Pomimo swojej krótkości właśnie jest taka fajna, szeroka i ma kieszenie i jest wygodna i mam do niej moją creepy torebkę, o której już kiedyś mówiłam, także takie sandałki do wszystkiego tak mogę przebiegać cały dzień. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik przyda się Wam do czegoś, że okaże się dla Was pomocny. Wybaczcie tą ilość moich raciczek dzisiaj w filmie, no ale taki, taki był temat przewodni. Przewodni. No też chciałam zwrócić uwagę na to, że naprawdę, żeby być kobiecą i wyglądać fajnie i wyglądać seksownie, niekoniecznie musimy torturować siebie i nasze stopy mega wysokimi obcasami. Naprawdę w butach, bez tego obcasa albo na wygodnym obcasie możemy wyglądać ładnie i seksownie, a jeżeli Wasz partner wymaga od Was noszenia butów na obcasie tylko i wyłącznie, to naprawdę polecam zmienić partnera, bo to naprawdę nie o to chodzi, żeby się katować. I nie w tym jest sens naszej, sens naszej egzystencji, ani też dobrego stylu, ani tego też, żeby wyglądać fajnie. Także jeżeli chcemy nosić obcasy, nośmy, ale nie zmuszajmy się tego na siłę kosztem naszych stóp, bo to się może źle skończyć. I tym oto bardzo pouczającym i wkurzającym akcentem kończę dzisiejszy filmik. Dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam do komentowania. Dajcie mi znać, jeżeli macie jakieś fajne, sprawdzone, wygodne buty. Aha, nie sprawdza, nie wspomniałam tutaj o konwersach, ale moja stopa się nie lubi z konwersami, także nie chodzę w konwersach, także dlatego ich tutaj nie ma, bo nie chodzę po prostu. W każdym razie wpisujcie Wasze ulubione, wygodne buty. Zapraszam do komentowania, do lajkowania i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!